Szanowni Państwo, rząd po cichu wprowadził coś, o czym wy wolelibyście nie wiedzieć, bo to dotyczy niemal wszystkich Polaków, którzy pracują. Dotyczy to wpływu na wynagrodzenia 2,5 miliona Polaków, szanowni Państwo. Także naprawdę jest to spora grupa ludzi. Jak donosi dziennik Fakt, rząd w zeszłym tygodniu podjął decyzję w sprawie wysokości płacy minimalnej na rok 2026. Po cichutku, żebyście nie wiedzieli, żebyście za dużo nie słyszeli. No bo jak się okazuje, oni podnoszą tą płacę minimalną na poziomie 3%, czyli na poziomie inflacji. Płaca minimalna w przyszłym roku wyniesie 4806 zł brutto. Minimalna stawka godzinowa wzrośnie do 31 zł 40 groszy brutto. W skali roku zarabiający najniższą krajową otrzymają o 1680 zł więcej niż obecnie. Realnie wzrost płacy minimalnej wyniesie zatem 3%, czyli tyle, ile najprawdopodobniej wyniesie inflacja. Jak wskazuje dziennik, pracujący za minimalną stawkę podwyżki więc w kieszeniach nie zobaczą. Przypomnijmy, że strona związkowa postulowała zwiększenie wynagrodzeń do 5015 zł. Z kolei pracodawcy postulowali tylko o 50 zł. Sprawa jest trudna, szanowni państwo, bo wiadomo, z punktu widzenia pracodawcy jest to ogromne obciążenie. Naprawdę. I tu rozumiem pracodawców, którzy z czymś walczą. Ale mamy też na drugą nogę pracowników. Ludzi, którzy pracują i żyje im się coraz trudniej. I to, co mnie tutaj absolutnie przeraża, to jest to, że pracownik ma żyć za drobne pieniądze i musi jakoś przeżyć, a rząd nie chce tego otwarcie komunikować. To jest dla mnie, moi drodzy, szanowni państwo, najbardziej przerażające. Dajcie znać, co myślicie o płacy minimalnej i tym, że rząd cichutko podejmuje takie decyzje.